Siema, ja jestem ponownie Radojones. Dzisiaj będzie to taki szczególny odcinek, ponieważ to będą... Więc może zacznijmy od pierwszych dwóch, bo to nie do końca model. Więc zaczniemy od tego i to jest Ford Sierra Cosworth oraz Ford Escort R S Cosworth. No super to się prezentuje, ten, ta karta jest naprawdę bardzo duża. Z tyłu można zauważyć, że też jest taki dwupak z Mazdami i on mi się też bardzo podoba. Może go w przyszłości kupię. No i tu jeszcze są taki dwupak z Mercedesem i z Toyotką. I tu jest taka naklejka typowa dla Forda, właśnie taka trzy D. Ja ją mam na tym, na Speed Championsie, Mustangu, Dark Horse i jeszcze na jakimś Welly to chyba miałem. No i co? Modele. Sierra, taka oto czerwona z malowaniem Shella. Jak można zauważyć, osiemdziesiąt siedem jest oczywiście logo Shella. Także jak najbardziej to się prezentuje po prostu bardzo dobrze. Kółko też oczywiście, tak się prezentuje felga. Oczywiście gumowe opony. Natomiast model, który jest, myślę, że fajniejszy, to jest oczywiście Escort. Proszę bardzo. No malowanie jest naprawdę świetne. Naprawdę świetnie się prezentuje malowanie. Naprawdę to są bardzo fajne samochody. Także tak się prezentuje ten dwupak. Oczywiście też metalowe podwozie, warto zaznaczyć. Naprawdę dosyć ciężkie to jest, no bo to jednak dwa modele, no i naprawdę ogromny blister, jakby nie patrzeć. Następne co, to właśnie taki oto dwupak Nissanów. Nissan Z Proto i Nissan Fairlady Z. Więc ten dwupak kosztował jakoś trzydzieści dwa złote chyba, czy coś takiego, może trzydzieści sześć. Więc jednak za jeden tam model wychodzi albo szesnaście, albo osiemnaście złotych. Jest to naprawdę spoko cena, bo za tyle mogę kupić półpremkę w smyku, a jednak jest różnica między półpremką a premium. Więc może zacznijmy od tego modelu, który mi się bardziej podoba. Jest to Nissan Fairlady Z. Taki żółty. Naprawdę fajnie on się prezentuje i te felgi tutaj też są jak najbardziej spoko. I oczywiście gumowe są te kółka, ponownie metalowe podwozie. Ogólnie bardzo dobrze zrobiony model, no to trzeba przyznać. I Nissan Z Proto, tak on się prezentuje właśnie. Też naprawdę fajny model, jakby muszę przyznać. No, spośród tych dwóch wybieram chyba Fairlady ogólnie, ale kółka mi się bardziej podobają w tym Z. No, tylko ten kolor jest trochę słaby, ale ogólnie kółka mi się bardziej podobają mimo wszystko właśnie w tym nowoczesnym modelu. No i co? Przejdźmy już do pojedynczych modeli. A więc zacznę od tych mocniejszych modeli, czyli oczywiście premek. I pierwszy to jest model, który chcę zaprezentować. On nie jest z Koroba, on jest z Empiku. Hmm, tam zapłaciłem z dostawą e, do sklepu, więc darmowa dostawa. trzydzieści pięć złotych. Widziałem w Morelu za dwadzieścia osiem, ale za dostawę bym musiał zapłacić, więc tak czy siak na to samo by wyszło, albo troszeczkę drożej.
Naprawdę super czerwony Viperek, bez dachu, mega fajne detale, metalowe podwozie, gumowe kółka. Mm, oczywiście jest to wersja bez dachu, więc jeśli chodzi o wnętrze, nie za bardzo niestety widać przez ten blister, no ale jest to lepiej zrobione niż w takim typowym mainie, który ma dach, tak? Jak auto jest bez dachu, jednak tam się bardziej skupiają na tych wnętrzach, dają naleśniki zamiast kierownic przykładowo. Więc to są trzy, znaczy może pięć modeli, tak? Jak na razie. No ale lecimy szósty model, czyli taka oto Alfa Romeo trzydzieści trzy Stradale. To jest z sześćdziesiątego dziewiątego roku, to nie jest ta nowoczesna Alfa Romeo Stradale trzydzieści trzy. To się prezentuje naprawdę super. Żółto-białe, oczywiście Quadrifoglio, tutaj jest naklejka trzydzieści trzy, napis i to się prezentuje po prostu najzwyczajniej w świecie dobrze. Gumowe kółka, metalowe podwozie, świetny model, muszę przyznać, po prostu on się prezentuje naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Exotic Envy, Hot Wheels, Car Culture. Tu jest oczywiście Fast and Furious. Dobra, więc przejdźmy do następnego modelu. Będzie on z konkretnie tej samej kolekcji, tej oto właśnie Exotic Envy Car Culture, ale tym razem jest to Bugatti E B sto dziesięć. Tak się właśnie ten model prezentuje. Naprawdę myślę, że prezentuje się bardzo fajnie. No fajnie się prezentuje i co ciekawe, jest to wersja Super Sport, ma nawet na rejestracji S S. Także naprawdę bardzo, bardzo ładny model. Oczywiście gumowe opony. Felgi, szczerze muszę przyznać, mi nie przypadły do gustu. I tak się prezentuje podwozie, oczywiście metalowy, więc naprawdę fajny model. No i co, następny model to jest, myślę, że najlepszy z całego tego odcinka, czyli Mercedes-Benz sto dziewięćdziesiąt E. Tutaj Modern Classics, Car Culture, premiumka oczywiście. No i co? To jest model, który jest w zamaku. Tak, on jest w zamaku. Ja bardzo lubię zamaki, więc to mi się jak najbardziej podoba. Zamak, czyli oczywiście model, który nie ma na sobie malowania. To jest po prostu goły metal. I to się prezentuje po prostu świetnie. Detale są też naprawdę świetne. To się po prostu, jeszcze raz powtórzę, prezentuje świetnie. Spoilerek standardowy dla sto dziewięćdziesiąt E. Detale, gumowe kółka. Felgi ponownie mi się nie podobają, to są w ogóle te same co tamte Bugatti i metalowe podwozie. Zdecydowanie, zdecydowanie i jeszcze raz zdecydowanie najlepszy model spośród tych wszystkich. Ale to jeszcze oczywiście nie koniec modeli, ponieważ mamy takiego oto Astona Martina z kolekcji Fast and Furious Williams. To jest y, po prostu model z tej nowej kolekcji półpremek z dwudziestego piątego roku. Myślę, że najfajniejszy model spośród tych wszystkich. Jeszcze ten Fordzik był fajny, Camaro też spoko było, ale Aston mi się najbardziej spodobał. No i co? Jak najbardziej przód jest. Te lampy się prezentują troszeczkę dziwnie, ale są.
są. I tylne lampy też jak najbardziej są, więc to jest jak najbardziej poziom półpremki, czyli dopracowany model. No i co, następny model, taki oto Ford G T czterdzieści z kolekcji Fast and Furious Woman of Fast. Jest to niebieski model z białym paskiem. Dyszkę kosztowała taka półpremka, więc szkoda nie brać. A jednak Ford G T to naprawdę bardzo fajny samochód. To jest dokładnie Ford G T czterdzieści, czyli taki klasyczek. Z tej kolekcji też wychodził przykładowo taki Cayman. Oj, go bym bardzo chciał. No niestety na stronie go nie widziałem. No ale naprawdę bardzo fajny model. Kolejny ląduje, proszę bardzo. No i proszę bardzo, kolejna półpremka, tym razem Porsche dziewięćset jedenaście z siedemdziesiątego pierwszego z kolekcji Vintage Racing Club. Zielony taki, no tutaj siedemdziesiąt jeden liczba, kalkomanie są jak najbardziej. Tu jest Porsche na szybie. Takie lampy są. I jest nawet rejestracja, więc to jest naprawdę dobry model. To jest naprawdę fajna półpremka. No i już niestety ostatni model na dzisiaj jest to, e, Porsche dziewięćset trzydzieści pięć z siedemdziesiątego ósmego roku, warto zaznaczyć. Jest to oczywiście Ultra Hotsak, no Ultra Hotsy mają to do siebie i to jest po prostu super. A Porszawy odmówić nie mogłem, ponieważ no Porszawy ja kolekcjonuję jak najbardziej. Także naprawdę super są te premki, muszę przyznać. Jeszcze oczywiście zapraszam na kanał Sawickiego Huntera, ponieważ on pokaże pozostałe modele, a te modele, które on sobie wziął, nie są wcale jakieś słabe, więc naprawdę zapraszam. Jeśli on jest ten film, to tutaj na ekranie się wyświetla, a jeśli jeszcze go nie ma, no to tam pewnie w komentarzu napiszę. Jakbym miał wybrać, tak jak mówiłem, najlepszy model to jest ten Mercedes zdecydowanie, a jakbym wybierać miał tak najgorszy. No wszystkie spośród tych są fajne ogólnie, muszę przyznać, ale jednak jakbym miał tak szczerze wybrać najgorszy model, to chyba mimo wszystko to będzie ten Ford G T czterdzieści. Dalej, dalej bardzo dobry model. Więc nie, to nie oznacza, że on jest zły. On jest jak najbardziej fajny. Także dziękuję za oglądanie. Zostaw lajka, napisz komentarz, co o tym sądzisz. Zostaw suba wraz z dzwoneczkiem na moim kanale, żeby otrzymywać powiadomienia o najnowszych filmach. Życzę miłego dnia lub nocy i to tyle. Nara!